Nikt nie ma mieć problemów. Taki jest cel tej akcji informacyjnej. Mieszkańcy gminy Krosno Odrzańskie składają deklaracje śmieciowe. Urząd, wychodząc naprzeciw potrzebom mieszkańców, przygotował instrukcję, jak w prosty i intuicyjny sposób wypełnić deklarację za odbiór odpadów komunalnych na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Nasi mieszkańcy krok po kroku są kierowani zgodnie z tą instrukcją, by mogli dobrnąć do miejsca, w którym złożą tylko swój podpis i ta deklaracja będzie już taką, która może dotrzeć do Urzędu Miasta, by gospodarowanie odpadami i cała ta, całe to zadanie, które realizuje gmina Krosno Odrzańskie, spełniało oczekiwania zarówno ochrony środowiska, jak też i ustawodawcy.
Dzięki podanej instrukcji punkt po punkcie będzie można szybko wypełnić tak zwaną deklarację śmieciową. W ubiegłym roku część mieszkańców popełniała błędy w swoich deklaracjach. Instrukcja ma na celu wyeliminować te błędy i po prostu ułatwić mieszkańcom uzupełnienie dokumentu. Instrukcja dostępna jest między innymi na stronie w w w kropka krosno odrzańskie kropka p l.
Jest oczywiście infolinia dostępna też dla naszych mieszkańców, jest strona w w w kropka krosno odrzańskie i w w w kropka czyste Krosno Odrzańskie. To dwie strony, na które kierujemy naszych mieszkańców, by mogli dowiedzieć się wszystkiego o gospodarowaniu odpadami komunalnymi w gminie.
Wypełnione deklaracje należy dostarczyć do dziesiątego lutego do Urzędu Miasta w Krośnie Odrzańskim. Będzie przygotowany specjalny pojemnik na druki przy wejściu do budynku A lub skorzystać z drogi elektronicznej, wysyłając podpisany skan na e-mail odpady małpa krosno odrzańskie kropka p l.